Zamknięte.
No zamknięte.
Siad.
Co?
Co?
Siad, siad.
Po co?
No a jak mam przeleść? Musisz mnie podsadzić.
No dobra, co oni robią?
Współpracę pełną parą.
<laughs> Żyjesz, włamywacz!
Moje krocze.
Najpierw na płota, potem na klamkę.
Oło, oło.
Ej, ale teraz musisz jeszcze swoją niunię tam przyciągnąć.
No właśnie! Co ze mną?
Bierz ją na ręce!
Jak mam skakać? Ja nie będę skakać!
Łapiecie?
Otwórz mi! Otwórz mi!
Łapiecie?
Ja nie będę skakać!
Najbardziej lubię ciebie, gdy jesteśmy sami. Mamy swój lot, między nami nie ma granic i niepotrzebny żaden Paryż i Atlantyk. Szybko biegnie czas, a ja nadal lubię nas.
No bierz swoją niunię.
O, tak, jak chodź.
Jak? Jak?
No skacz, Boże, większa jesteś ode mnie, no skacz.
Na murek sobie wejdź i skacz.
No, ty sobie poradzisz, ja nie. O, lubię takie silne kobiety.
Dobra.
No!
Ja ty robisz?
Co? No było otwarte, no ale...
Sprawdziłeś tylko jedną furtkę.
No moja wina, mea culpa.
No.
Witam na mojej daczy. Chodź, oprowadzę was.
Ale co to, twoje wszystko?
Oczywiście, to wszystko moja ziemia. Gdzie okiem sięgnął?
Ogólnie w dzisiejszym filmie zobaczycie randkę włamywacza z włamywaczką.
I małe
Mamy kozy.
To baranki są te małe.
Baranki?
Tak.
Ja chcę takiego, daj mi.
Także jeśli chcecie więcej takich filmów, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. No i oczywiście z racji, że dobiliście próg lajków pod ostatnim filmem,
Zaprezentujemy wam teraz dwie następne rzeczy, które pojawią się w moim urodzinowym dropie. Pierwsza rzecz będzie to maskotka Totusia. Wiele z was było bardzo smutnych, że nie zdążyliście jej kupić, także będziecie mieć kolejną szansę. Jest ona bardzo słodka i każdy będzie mógł mieć swojego Totusia. I druga rzecz to mój urodzinowy plakat. Będziecie mogli go sobie powiesić w waszym pokoju i oglądać mnie urodzinową. Mam 20 lat.
oczywiście do samego plakatu będzie jeszcze tutaj gdzieś autograf.
Tak, jest to oczywiście plakat z autografem. Mój jeszcze autografu nie ma, ale plakat będzie wyglądał właśnie w taki sposób.
Także zostawiajcie lajki, bo na 25 tysięcy lajków pokażemy wam kolejne rzeczy, które będą w naszym sklepie. Wow. A teraz co?
Proszę, możesz karmić kurki.
Zabrakło mi już tam trawy. To wy się tu oprowadzajcie, pokazuj swoje posiadłości, a ja idę karmić owieczki.
Bye, bye.
Czyli mówisz, że to wszystko jest twoje.
Tak, to jest wszystko moje. Tam jest staw, zapraszam, zapraszam.
To wygląda, jakby ktoś tam sikał.
Ja jestem ciekaw, jak tu wy się kąpał. O, nie chcesz sprawdzić?
Jest bardzo zimno, a ja nie umiem pływać. Także ten. A tutaj jest kamperek. Zobacz, tu jest cudownie, tu jest łóżeczko. Zobacz. Zapraszam, zapraszam.
Jest łóżko, które pomieści nas oboje.
Ja, ty masz...
Zwłaszcza ciebie.
Czemu tak podkreślasz, że jest gruba?
Nie mówię, że jest gruba, jest duża.
Wypraszam se to.
No, możesz sobie wypraszać, fakty są... No cóż, nie do podważenia.
Ech. <laughs> Ale fajne łóżko masz.
No fajnie jest, nie? Zobacz. Boink, boink, boink. Idealnie na naszą pierwszą wspólną noc.
Coś mi się w głowie zakręciło.
O, czuję, ona czuje motyle w brzuchu. <laughs>
Maja ogólnie karmi tam. Przez twój chomiczy łeb nie widzę Mai.
Dlaczego tak brzydko mówisz o mnie? Wstyd!
Niech cię twój chłopak obroni.
Obroń mnie!
No chomiczy jest.
Obraża mnie!
To były fakty znowuż. Nie bij!
Wstyd!
A wy się bijecie w związku?
Ale ja lubię takie z przytupem, wiesz?
Aha. No Maja też mnie bije, jak widać po moim oku. Wow.
Widocznie ci się należało.
Maju, mogłabyś przyjść?
Nie!
Uważaj, bo zaś się nawali.
Jestem zła, wróciłam, bo skończyła mi się trawa, po pierwsze. Po drugie, mam zażalenie. Tamta największa koza z rogami jest okropna. Bije z rogów króliczki i małe B.
Trzeba z nią to omówić.
Tak.
Właśnie, możemy tam iść.
Dobrze.
Właśnie, jeszcze jest jedna sprawa. Ja bym się napiła świeżego mleka.
Mleka.
Tak, ja bym chciała przetestować.
Ale od kozy, owcy czy królika?
No raczej od kozy.
Nie wiem, trzeba królików spytać.
O, patrzcie.
B, dasz mleko?
Ten jest okropny. Ten jest okropny.
A to nie są same baby?
Wow.
Chyba jednak nie.
Ale tamte małe B robią tak słodko B, B, a ten je bije z rogu.
A umie ktoś się z nimi dogadać?
Ja umiem tylko, bo się... O, widzisz, jakie B zrobiła tamta malutka.
One chyba nie są dojne, tak szczerze.
<laughs> No wiesz, to twoja dziewczyna ma takie wymagania, tak?
A złapiesz mi tą małą B, ja bym ją chciała przytulić.
To teraz już dwie dziewczyny mają wymagania.
O kurde, moje kolano się nie wygina w drugą stronę.
No to trzeba cegły najpierw przesunąć, wiesz?
Nie, lepiej nie. Bo jeszcze kozy uciekną i co wtedy?
No dobra.
Włamywacz idzie kozy doić.
No niech idzie.
Co ty robisz?
Skradam się. Chcę złapać małą.
<laughs>
Ale jesteś tajemniczy.
Dobra, wyłaź! Zostaw te baranki biedne!
Cicho, bo jest głos.
Wyłaź!
Patrz, ma! Dobra, weź go wypuść.
<laughs>
Wy macie mieć randkę dzisiaj, co wy robicie?
Ja czekam na moje mleko. W takim razie jestem głodna. Gdzie jest jedzenie?
Nie wyglądasz na głodną.
Gdzie jest jedzenie?
<laughs>
Jak się odzywasz? Jak?
A ja fakty stwierdzam.
Jak się odzywasz?
No już, dobrze, okej.
Jedzenie, raz!
Dobra, to grilla może jakiegoś, co?
O, tak, ja w grilla jestem dobry, ja umiem rozpalać.
Ogólnie za dużo rozpałki tutaj wlałeś i nic nie zjemy.
Nie.
Dobra.
To se łeb poprawię, bo mi strzeliła.
No ja tak tylko powiem, że po ostatnim naszym grillu mam dziurę w spodniach.
A to moja wina?
No, tak podpaliłeś tego grilla, tak szczerał, że mi dziurę w spodniach wypaliło. No ale dobra.
Sprawy.
Ale mamy problem, bo ten grill jest mój.
Proszę, Maju, ja muszę jej jakoś zaimponować. Niech chociaż ze mną noc spędzi, a potem to wiesz.
No dobra, ale za to będziesz musiała na przykład znowu pozbierać gówna psa z naszego podwórka.
Dobrze, i nazbieram ci też trawy dla kucek.
Dobra, to możesz wziąć tego grilla.
To idę po grilla.
Dobra, my tu chyba poczekamy.
Tak, niech oni idą, nie przeszkadzajmy im. Ja pierdzielę.
Idź zbieraj swojego chłopaka. Co ty zrobiłeś?
Jak bardzo chodzisz?
O!
Wszystko psujesz!
Co ty taka niemiła jesteś?
5 sekund zasada.
Właśnie, zdążyłem pozbierać.
Dobra, myślę ogólnie, że powinniśmy siąść tutaj.
To jest tak romantycznie przy tym jeziorku prywatnym.
Ło!
No, ty jesteś...
<laughs> Już mnie chciała bić znowu, mówiłem, że mnie bije.
Tylko tutaj jest pełno ziemi. Może byś klękła, ja siądę na tobie. Nie.
Chcesz wlecieć?
Nie, <laughs> nie, zapomnij, nie było tego.
No! No!
Masz.
A mamy rozpałkę?
Twoja ukochana ma w torebce, z tego co się orientuję.
Masz rozpałkę? Ogień?
Już sprawdzam.
No twarde to było, także coś tam musisz mieć.
Trochę wieje, co?
Nie no, jest okej.
Dasz radę?
Dam radę, no, co nie dam rady, jak dam radę.
Pokaż!
Coś wam do dupy idzie, no ale...
No rozpalaj to!
No rozpalam przecież. Zaraz się wszystko ładnie podpali, la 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 li, la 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 li. O, widzisz, zaczyna się ten tego sować.
No już jest lepiej, już jest lepiej.
No ja nie wiem, oni tego chyba nie odpalą.
Co ty robisz? Ja nie chciałem cię upiec. Naprawdę nie.
Co on cię podpalił?
Ale ja nie chciałem jej podpalić.
Co ty robisz?
A, nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij, proszę nie bij.
Jak się zachowujesz?
Ale ja nie chciałem, za blisko żeś kucnęła.
Ja już mi tego dosyć!
Się nowy kot znajdzie.
Jak nowy!
No nową derkę dostaniesz, jak dla kunia.
To już jest dla mnie trochę za dużo, ja tylko liczyłam na grilla.
To jest ta wasza randka?
No i ja nie chciałem jej podpalić.
Usiądźcie, śpiewajcie!
Płonie ognisko w lesie.
Wszystko.
<laughs> No ale raz, <laughs> co ty robisz?
Dear far, wherever you are.
Jutek, jakbyś mnie zabrał na taką randkę, to bym była twoja, słuchaj. Ale na nich to nie działa.
Titanica jak już śpiewa mi nie działa, no to nie wiem, czy ją na drzwi rzucić i na jezioro.
Gdzie jest jedzenie?
Usiądźcie.
A, jedzenie, dobry, dobry pomysł.
A mogę się wprosić na tą randkę?
Oczywiście, zapraszamy.
Ja w niej nie uczestniczę, ja tylko liczę na jedzenie.
Oczywiście, zapraszamy cię serdecznie.
Mnie tu nie ma.
Ile mam jeszcze czekać?
Na pewno z głodu nie umrzesz. Ups.
I co ty robisz?
To się samo z tego sowało. Będę to.
To to będziesz jadł.
A, palę się. No patrz, to tylko ziemia, to piasek się wytopi.
No właśnie, z mrówką to Dodatkowy aromat.
O, i białko.
Dodatkowe białko, wiesz co, nie?
Nie, ja nie.
Ja też nie.
Dobra, musimy zaśpiewać teraz piosenkę, żeby szybciej się piekły, ale to wy musicie wspólnie jakąś wymyślić.
Kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy.
Niam.
Mniam. Dwa razy.
Niam.
Kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy.
Niam. Niam.
Kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy, kiełbas, pierczy.
Niam, niam.
Ała, ała, agresywna baba.
Ej, bo trzeba ją przewrócić, chyba się pali.
Kiełbasa się pali, <laughs> a ten leży. Ja nie wiem, czy z tych kiełbas coś będzie.
Patrz, jak ładnie się rumieni.
No ta już <laughs> spalona prawie.
No skwierczy, nie?
Ta jedna z ziemią.
Nie mów jej, która może się pomyli.
Nie, nie, nie.
Ogólnie do dupy ta twoja randka. Musisz, wiesz, poczynić jakieś kroki.
Nie podoba mi się to. Chyba rezygnuję z ciebie.
Jej się nic nie podoba. No jakoś wczoraj już nie narzekała, jak się całowaliśmy.
Co?
Nie gadaj taki głupot.
Ja pierdzielę.
No widzisz, jeszcze się wypiera menda jedna.
Rezygnuję z ciebie chyba.
Patrz, jak temat zmienia.
No teraz to rezygnujesz. Wytarłosiłaś mnie i teraz rezygnujesz, rzucasz mnie jak ziemnioka.
Co?
Właśnie miałem zapytać, jak wam minęła pierwsza noc w domku, ale nie wiem, czy chcę znać szczegóły.
No tak w miarę, nie?
Chyba już się poznaliśmy.
Nie poznaliście.
No się przytulała, bo jej zimno było.
Serio?
No tak, tak.
Ale ładna pogoda.
Ja tam mu wierzę.
Wszystkie baby takie są. Najpierw ci w głowie zawróci, a potem będzie się wypierać.
Tak, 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 tak.
Potrzebujesz już talerzyk?
No w sumie.
Dobra, proszę.
Dziękuję.
Ale pozostałe się palą.
No obrócę.
Dobra, obróć, obróć, masz rację. Dziękuję.
Proszę. Masz widelec w torebce, daj Mai.
Co ty robisz?
Nie.
Czemu ty już jesz?
No bo głodny jestem.
Domy mają pierwszeństwo, ona dostała ja co?
Ała!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Masz! Żer, żer, żer!
Nie będę jadł, bo to jest ty brudasie!
No widzisz, zaś mnie od brodasów wyzywa, a jak się całowaliśmy, to było...
A kim ty jesteś? Ale kim ty jesteś, jak nie brudasy?
Ona krzyczy i bije! Zabieraj ją, zabieraj, zabieraj!
To twoja dziewczyna!
Nie, ja się tak absolutnie nie pozwolę traktować.
No tak zrób. A co chcesz zrobić?
A ty wredna babo, ty wredna, ty babo, ty taka wredna, ty!
Ej, co ty jej robisz?
Nie, ty niedobra, ty kobieto!
Powal ją! No i na kop.
Ty wredne babsko!
Ej, zostaw ją.
Co zostaw ją, to wredne babsko jest!
Chcesz ją udusić? O kiełbasę?
No nie, co ty robisz? Co ty robisz?
Zostawcie, weź ich rozdziel.
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Zabieraj tę babę!
Ja nie umiem ich rozdzielić.
A idź mnie, ty wredna babo!
O kiełbasę się bijecie.
A wiecie, że ja Powiem teraz ciekawostkę.
Ja się nie biję!
Tylko ja mam dobrą kiełbaskę, bo wy nakopaliście do tych ziemi.
O.
A one się palą w ogóle. Ktoś pilnuje tego?
Ale po pierwsze się pali, a po drugie jak się bili, to nakopali tam ziemi.
Ja już tego nie jem. A ty masz przewalone.
Przewalone. No wredna baba, no. No dobrze.
Ja jestem niezadowolona.
Dobrze, ja będę lepszym człowiekiem w tym wszystkim, albo lepszym włamywaczem w tym wszystkim. Przepraszam cię, włamywaczko.
Nie wybaczam.
Na przeprosiny spróbuj kiełbasę dać.
Proszę, to jest ostatnia czysta kiełbasa.
Nie chcę.
Nie. To może w ramach przeprosin podaruję ci kozę.
O, to już możemy pomyśleć.
Możesz ją wybrać, nazwać, zabierzemy do domu.
Do domu?
Do domu, tak.
Do domu?
Chodź, wybierzesz sobie kózkę. A, tu jest. Co ty robisz, kobieto? Uważaj, uważaj.
Czyli co, teraz będziemy wybierać kozę?
No, to tak, musisz sobie wybrać, którą byś chciała.
A mogę baranka?
Możesz baranka.
Tamtego małego poproszę.
Tego małego byś chciała.
A ktoś zgasił grilla?
A nie.
Poza tym to nie jest twoje. Jak ty chcesz mu dać kozę, która nie jest twoja?
Normalnie. Normalnie zabieram, biorę.
Aha.
Wywożę. A no tak, grilla trzeba by zgasić.
No...
O, ona ma duże stopy, to może ona. To kochanie, może by tak złapała.
Co? <laughs>
Co ty odwaliłeś?
Nie, to za rękę chciałem złapać, co ja poradzę, że ona się upodniła.
No i będą teraz jaja.
Ja nie chciałem. Naprawdę nie chciałem. To nie było celowo.
Ja ci wierzę!
<laughs> Ja też ci wierzę za to.
Ja tylko za rączkę ją chciałem podtrzymać.
I to był twój błąd.
No tak, to był mój największy błąd.
Lepiej już tego nie rób.
Nie, nie.
Dobra, chodźmy może do kampera. Masz jakieś ciuchy dla księżniczki na zmianę?
Ale to idźmy już tego grilla zgasić.
Tak.
Teraz ma mokre nogi, to jeszcze lepiej.
No i ma duże stopy, to zgaś.
Kurczaki.
Ty, a co ta twoja dziewczyna taka garbata?
Ja garbaty, ona garbata, to dwa nas garbatych.
No ale ona to wyjątkowo chodzi zgarbiona.
No co ja jej poradzę?
Jak żółw ninja.
<laughs> Się skrada.
Ja lubię żółwiny.
Gdzie się skradasz?
Jesteś chory, nie wybaczę tego.
Ale co ty tam wleciałeś?
To coś chciało mnie złapać za rękę. To coś. Ja na to się nie zezwalałem, na to nie zezwalałem. To jest przesada.
Ale ponoć całowaliście się w domku.
Tu.
Dobra, zgaśmy może grilla.
Gaś to!
Dobra, uspokójmy już emocje.
Gaś to! Jak mam uspokoić cały mok? Boże, moje buty!
No to się przydaj, zgaś to.
No.
Każdy jest za tym, po to tutaj mieliśmy iść, ale no.
Gaś to!
Chodź na słówko.
Chodźmy na chwilę, tak. Zaraz wrócimy do was.
Bo to się trochę wymyka spod kontroli. Policjant trochę zapomina o tym, że ma być miłą dziewczyną. I trochę za bardzo zaczyna się zachowywać jak policjant. I zaraz możemy się wydać.
Ogólnie nie wiem, co możemy na to poradzić.
Trochę nie ogarniam, co tu się dzieje.
Ja w ogóle myślę, że on tak przy nas się zachowuje, ale nie wiemy, jak jest, jak nas nie ma. I ja myślę, że jakbyśmy ich podglądali, to może być następny odcinek. Możecie powiedzieć, czy chcecie. Jakbyśmy ich podglądali w nocy, to ja myślę, że oni się tam serio przytulają i się całują. Naprawdę.
Nie gadaj takich rzeczy.
Naprawdę. Ja jestem przekonana, że to prawda. Ja wierzę włamywaczowi. Poza tym widziałeś, jak on zmieniał temat? Jaka ładna pogoda nagle.
Nie wiem, ten wlatuje do wody, pcha włamywacza. Cały czas się walą między sobą. Swoją drogą chodź tutaj. Wyjaśnij widzom, czemu podbiłaś mi oko.
Nie podbiłam jemu oka. Ziutek niestety ma alergię na wszystko i prawdopodobnie to jest spowodowane alergią, ale wyglądał jeszcze gorzej, ponieważ wyglądał w taki oto sposób. Także moje okłady, moja pomoc mu pomogła. Za niedługo na mój kanał zresztą wleci z tego vlog, jak próbowałam ratować Ziutka. Jak widać, nie do końca pomogło, ale przynajmniej nie jest już tak tragicznie. Więc to nie moja sprawka.
Tak, winny się tylko tłumaczy, a ja nie widzę na prawe oko.
Już przynajmniej możesz je otworzyć.
Na co ty znowu wpadłeś?
No chcę ją przeprosić, kwiatów nazbierałem. Dalej jest na mnie zła.
No nie wiem.
Myślę, że trochę.
No to wołaj ją, niech przyjdzie.
Niunia! Niunia, chodź!
Nie reaguje, może grubcia.
Obrażona.
<laughs>
O, jest, Niunia, ja cię bardzo przepraszam. Ja naprawdę nie chciałem, żebyś wpadła do tej wody, proszę. Kwiaty dla ciebie.
No weź, no co?
Idź, śmierdzę bagnem przez ciebie!
Ale to twój naturalny.
Co, nie gadaj już tak. Po co ją znowu wyzywasz?
Ale on mówi prawdę.
Mam jeszcze takie brzydkie, może te się spodobają. A chcesz takie brzydkie kwiaty?
To już jest lepsze.
Tak? Aha.
To wiesz, komu możesz dać. Temu.
A jej się podobały.
Dziękuję, ja to doceniam.
Trochę się jej boję.
Ale mówiłeś, że lubisz, jak cię bije.
Ale tak mi <clears throat> uderzyła, że aż mi głowa spuchła.
Widać trochę.
No tak krzywo z tej strony, nie? No.
Ale naprawdę, ty jesteś biedny. Masz.
O, dziękuję. Też dam kusce.
Co wy macie z tymi kozami?
Dobra, ale tak, podsumujmy to trochę. Wiesz, jak ona ma na imię?
Włamywaczka tak się przedstawiła.
Ja myślę, że powinieneś się jej oświadczyć. Myślę, że to jest ten moment.
Ja mam się jej oświadczać? Pogrzało cię?
No a kto ja?
No mówię, to ty się oświadcz.
No ale to jest twoja dziewczyna.
Ja jeszcze nie jestem jej pewien.
Jak nie? Mówiłeś, że jest idealna wczoraj.
No tak, to 5 sekund ją poznałem, a dzisiaj chciałam jej kilkukrotnie ubić.
Ale tak na dobrą sprawę, to ty nawet nie wiesz, skąd ona się tam wzięła.
No właśnie, tak trochę za szybko się to na mnie toczy.
No ale to los po prostu, wiesz.
Ej, daj rękę, daj palca.
Czaisz, to po prostu przeznaczenie było.
Ja mam plan. Pójdziesz teraz do niej i powiesz, że
No. Że się zaręczyłem z kozą?
masz już kogoś lepszego. Że ona za długo zwlekała, ty jesteś dżentelmenem i czekałeś na te oświadczyny, aż ona zrobi pierwszy krok i zrobił go ktoś inny. I teraz musi cię błagać, aby wrócić z tobą do twojego domu.
Uuu, to jest dobry plan. Diaboliczny i dobry.
<laughs>
Tylko może ci odgryźć tego palca wtedy, <laughs> jak się zdenerwuje.
Dobra, to idź, idź, idź.
Może niech sam idzie, nie? Ja nie pójdę.
Co ty go wplątałaś?
Droga włamywaczko.
Ja nie wiem, taki spontan.
Droga włamywaczko.
Jest mi bardzo przykro, ale liczyłem na to, że może mi się oświadczysz, że to uczucie jest takie bardzo poważne, ale w sumie to niczego o sobie nie wiemy i już ktoś zdążył mi się oświadczyć, więc chyba będę musiał z tobą zerwać.
Tak?
Tak, przykro mi bardzo.
To super.
O, chyba jest jej smutno bardzo.
Chyba tak.
Nie chciałem zranić twoich uczuć.
Musisz teraz tak podbiec. Jesteś w domu youtuberów, to był prank, masz. Biegnij, szybko biegnij.
To był prank! Zakochał cię. To był prank.
Co?
No jesteś w domu youtuberów, to był tylko prank. <laughs>
<laughs> Ten już jak koza beczy. Nie no, to jest...
I co tak klęc?
No już nie klęczę. To co? Zabieramy kuskę i do domu.
Nie będziemy brali żadnej kozy do domu.
Jak nie kozę?
Nie kozę, owieczkę.
Jeśli nie weźmiemy... Słuchaj, jeśli nie weźmiemy, to ja ci nie wybaczę.
Owieczkę do domu.
Ale nie weźmiemy.
To ona mi nie wybaczy.
To musisz z nią zerwać.
Albo bierz ją pod pachę i idziemy.
No nie dźwignę.
<laughs>
Dobra, to może ja mam lepszy plan. Daj mi trawę. Wyjdźcie do auta, powycieraj swoją niunię, a ja wezmę...
Nie będziemy dotykać tu.
Ja ci tylko podam
Coś.
Dobra, idziecie do auta, ja biorę trawę i przyprowadzę owieczkę, ja.
szmatę czy coś, no. Chodź, Niunia. Chodź, Niunia, ogarniemy cię, chodź.
Idźcie, idźcie. Możecie na mnie liczyć.
Dziękuję, Maja.
Proszę.
Tak naprawdę oczywiście żadnej kozy nie weźmiemy, owieczki, niczego.
Tak, tylko je nakarmiłam, ale przynajmniej poszli do auta.
Tak, zdecydowanie musimy ich zamknąć w domku i niezbyt często wypuszczać. A teraz nie pozostaje nam nic innego jak zaproszenie was na następne filmy, które właśnie wyświetlają wam się na ekranie. Koniecznie klikajcie sobie szybko w jeden z nich, ponieważ znikną one dokładnie za 3, 2, 1.
Ponieważ